Tobie, Boże, polecamy naszego brata Jerzego i prosimy Cię, Ojcze pełen miłosierdzia, odpuść mu grzechy, które popełnił z ludzkiej ułomności, aby umarły dla świata, żył dla Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Niech aniołowie zawiodą cię do raju, a gdy duszę będzie, niech przyjdą cię męczennicy i wprowadzą cię do krainy życia wiecznego. Góry anielskie, biegajcie tutaj i z Chrystusem zmartwychwstałym. Miej radość.
Będę widział Boga. Miłuję Pana, bowiem usłyszał głos mego błagania.
Tak.
Wypełniamy śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców.
Trudno mi mówić trochę, bo nie bardzo wierzę w jakieś ostateczne zakończenie drogi Jurka po naszym świecie. I tak zastanawiając się nad tym, myślę, że w gruncie rzeczy prawdopodobnie odszedł w takim dobrym momencie, bo myślę, że ta droga będzie coraz trudniejsza, a jednocześnie wyposażył nas w wielkie bogactwo, bo <clears throat> są ludzie, którzy przechodzą przez życie tak, że nie zostawiają prawie śladów i potem jakoś tak wypłukują się z pamięci i bliskich, i znajomych, i kolejnych pokoleń. Natomiast Jurek zostawił tyle śladów materialnych i niematerialnych i tak to jest bogate i tak właściwie będzie się aktualizować nieustannie ten jego twórczy dorobek i też to, jakie robił wybory w życiu, jakie błędy popełniał, jakich niebywałych wysokości sięgał. I myślę, że to zostanie właśnie i dla mego pokolenia to na pewno, ale również dla pokolenia jego dzieci i jego wnuków. Kiedy człowiek umiera, to nagle przestaje być tym, którym był w momencie śmierci. Całe jego życie jest równie ważne i równie przytomne, równie obecne. Także kiedy myślę o Jurku, to oczywiście myślę o nim głównie jako o tym młodym aktorze, którego poznałam jeszcze był na ostatnim roku szkoły teatralnej. I od początku miał w sobie taką dwoistość, która była szalenie intrygująca. Z jednej strony bardzo był przywiązany do tej tradycji krakowskiego konserwatyzmu i takiego krakowskiego inteligenta właśnie, a z drugiej strony był zawadiaką i komediantem, który nie stronił od uciech.
I ta podwójność i w jego aktorstwie, i w jego różnych rolach życiowych się powtarzała. Ja pamiętam, kiedy nie było mnie długo w Polsce i nie widziałam długo Jurka. W międzyczasie on został rektorem szkoły aktorskiej, szkoły teatralnej. I nagle zobaczyłam zupełnie innego człowieka. Zobaczyłam, że on teraz gra, a zawsze grał wszystkie swoje role niebywałym poświęceniem i bardzo dobrze, że gra teraz jego magnificencję. I trochę mnie to przestraszyło. I mówię, Jurek, kurczę, no przecież ty nie chodzisz, już tylko kroczysz. Ty nie mówisz nawet jak my rozmawiamy, tylko przemawiasz. I tak się bałam, że on się już w tym zatraci, że ta rola jest tak długotrwała i tak związana z pewnego rodzaju kostiumem i władzą. I dopiero później się zorientowałam, że nie. Oczywiście pewne rzeczy już mu zostały. Pewien sposób mówienia, to Maćku możesz potwierdzić chyba, już mu został. Ale <clears throat> jednocześnie to, co odróżnia narcyza czy człowieka z wielkim ego od prawdziwego inteligenta, to jest to poczucie obowiązku, że dostało się tyle, że trzeba dawać. I wszystko, jakby nie popatrzeć, już nie mówię o aktorstwie, w którym był tak hojny. Nie mówię właśnie o tej pedagogicznych czasach, kiedy obdarzył naprawdę niebywałą uwagą i wiedzą ogromną grupę studentów i aktorstwa, i reżyserii, i w szkole krakowskiej, i katowickiej. No i oni są po prostu już nosicielami wiedzy, której bez niego nigdy by nie dotknęli, i też takiego systemu wartości. Bo myślę, że niezależnie od niedoskonałości, czy błędów, czy takich momentów zatracenia, Jurek pielęgnował bardzo konsekwentnie i wiernie właśnie te wartości służby. I aktorstwo rozumiał jaką służbę, i <clears throat> rolę artysty w społeczeństwie, żeby nie odwracać się od tego społeczeństwa tyłem, żeby zawsze dawać. I nawet kiedy dotknęła go po raz pierwszy ta straszna choroba, z której się wykaraskał, a którą właściwie, z której myślę, tak myślę osobiście, no ale to powiem może za chwilę. Pierwsza rzecz, którą chciał zrobić, to podzielić się tym i dać to swoje doświadczenie i wesprzeć swoim doświadczeniem innych. I Tak naprawdę ta umiejętność zmiany, bo przecież największym takim wybuchem oryginalnego, niespotykanego przedtem w Polsce talentu aktorskiego Jurka były lata 70. i tak zwane kino moralnego niepokoju, praca z Felkiem Falkiem przy Wodzireju, ze mną trochę również, ale przede wszystkim z Krzysztofem Kieślowskim, z którym znalazł tego typu porozumienie, które bardzo rzadko zdarza się między twórcami, między mężczyznami, między reżyserem i aktorem. I to rola, którą w tych filmach Krzysztofa Jurek spełniał, była czymś więcej niż taką zadaniem aktorskim, bo on był rzeczywistym współtwórcą tych filmów i Spokoju, i Amatora, filmów, które być może są jedne z najważniejszymi filmami polskiej kinematografii i gdzie pokazał też poza tym warsztatem, o którym wiele tu mówiono, i talentem, też niebywałą zdolność empatyczną wczuwania się i rozumienia prostego człowieka. I w gruncie rzeczy nie tylko ze względu na jego warunki, że takim troszkę plebejską twarz czy coś, ale nikt nie zrozumiał taki, nie zagrał prostego człowieka, cokolwiek by to pojęcie znaczyło, ono jest oczywiście redukujące. Chodzi o to człowieka, który właśnie nie jest zawodowym inteligentem albo klasą średnią i który może być w swojej szlachetności, w swojej wrażliwości odkryty w zupełnie inny sposób, ale też który może być kanalią i to łączenie kanali i człowieczeństwa w wielu jego rolach i tych właśnie kina moralnego niepokoju, i tych teatralnych. Ja miałam to szczęście, że robiliśmy wspólnie teatr telewizji Lorenzaccio, który uważam za jedną z najwspanialszych ról Jurka i właśnie takich najbardziej ambiwalentnych, najbardziej trudnych, bo tam rzadko on grał romantycznych bohaterów, a tam grał właściwie romantycznego bohatera, który przyjął maskę łajdaka. I te nawarstwienie tych różnych masek, które są w tej roli, to myślę, że nie miałam tak intensywnego przeżycia pracy z aktorem, jak przy tym spektaklu właśnie z Jurkiem. No, Krzysztof Kieślowski odszedł i Jurek został właściwie takim sierotą po Krzysztofie, podobnie jak paru innych jego bliskich współpracowników Krzysztofa. I nawiązywał z nim kontakt właściwie poprzez reżyserię. Jego reżyseria, myślę, zrodziła się z tego, że już nie miał tego właśnie reżysera i tego typu kontaktu i tego typu radosnej i takiej nie bojącej się niczego współpracy, bo Najwspanialszą cechą aktora jest odwaga. Odwaga polega na tym, że aktor nie boi się obnażyć w sposób, który może być dla niego bardzo bolesny i bardzo ryzykowny. Ale ta odwaga jest łatwiejsza, jeżeli się ma reżysera, któremu się ufa. To znaczy, że jeżeli na przykład taki reżyser powie: wejdź na dach z trzeciego piętra, skocz, ja cię złapię, to ten aktor skacze, bo wierzy, że ten reżyser go złapie. Więc kiedy nie zabrakło Krzysztofa, na szczęście znalazł się młodszy brat Jurka i wspólnie pożeglowali w zupełnie inne rejony. Rejony komedii, czasem absurdalnej, czasem rubasznej. I dzięki temu Jurek myślę o Julku Machulskim i o ich wspaniałej współpracy długoletniej. I tutaj się nagle okazało, że Jurek stał się absolutną gwiazdą, mega gwiazdą. I dla wielu pokoleń będzie znany z tego właśnie, a nie z tych subtelnych i ryzykownych ról. Komedia jest oczywiście czymś być może jeszcze bardziej ryzykownym, ale myślę, że Jurek to miał w genach i tę rolę akurat grał z mniejszym wysiłkiem niż rolę jego magnificencji. To wszystko by nie scaliło się w jedno, gdyby nie to, że Jurek, który dawał tak dużo, miał skąd brać. I nie byłoby Jurka bez Basi. I muszę powiedzieć, że miałam dwóch przyjaciół aktorów, wielkie talenty polskiego aktorstwa. Myślę to o Jurku właśnie i o Wojtku Pszoniaku. I obydwu by ich nie było bez Basi. A jednocześnie Basia przecież nie jest żoną Jurka, tylko jest artystką, jest osobą, która wam wszystkim, całej waszej rodzinie, no, jest opoką po prostu, no bo Jurek jak to kolorowy ptak był, a potem gdzieś jechał. Odnalazł się także we Włoszech i okazało się, że może być włoskim aktorem. Myślę, że gdyby los tak zdarzył, to byłby z pewnością aktorem amerykańskim z równą radością i pracowitością, z jaką dokonywał innych rzeczy. Myślę, że jednej roli ważnej, a myślę, że dla mojego pokolenia dzisiaj niestety najbardziej aktualnej, Jurek nie zagrał w teatrze, ale w pewnym sensie niestety przyszło mu ją zagrać w życiu na końcu. Myślę o Królu Lirze.
I o tym, jak od tego, któremu wydawało się, że panuje nad swym życiem i że ma władzę, trzymając rząd dusz i serca ludzi, nagle się okazało, że wiele ludzi może się od niego odwrócić i że może on stanąć nad przepaścią. No ale byli przyjaciele i byliście wy. Dziękuję bardzo. Basiu, dziękuję za Jurka.